Bo lubię zapach sterny znad cmentarzy. W ogóle lubię święto zmarłych. Bo dziś jest święto zmarłych. Upiory i dziody wyłażą ze swoich nor. Przychodzą ze swoich wymiarów i biorą Polskę w posiadanie. Siedzę i jadę przez skacowany, wymęczony Kraków. Wyjeżdżam z Krakowa, jadę na Warszawę i toczę się w korku w stronę drogi krajowej numer siedem. Siódemki. Szós polskich królowej.
Well, I woke up this morning to find, oh yes, the devil was crossing. He ain't no regular man. And I have to tell the truth, y'all, because the devil is crossing me.
I to, to ci Polacy nazywają swoją ojczyzną.
Because the devil is crossing me.